Okej, my wiemy, że to wygląda jak randomowy typ na randomowej miniaturze i w ogóle czemu was to interesuje, ale to jest najdziwniejszy, najbardziej niesamowity polityk w historii. Jest też duża szansa, że jest po prostu najgorszym człowiekiem, jaki w historii był. I naprawdę większość dyktatorów w historii to mu dopiętnie dorasta. A ten taki najgorszy, ale taki najgorszy, co wy wiecie jaki, ale my nie powiemy, bo YouTube, to, to on się do niego z dumą przyrównuje. Mówiąc, że tak, jakby... Także zapraszamy was na jazdę bez trzymanki, w której polecamy zostać do końca, bo nawet na końcu będą niesamowite rzeczy. I jest jeszcze jedna sprawa, bo wiecie, my już dostaliśmy monetyzację na YouTubie w ogóle, tak dziękujemy, jest super. I w sumie mamy challenge, <laughs> żeby powiedzieć o tym typie, który jest wcieleniem zła na świecie, tak żeby nie dostać demonetyzacji. Zobaczymy, czy to jest możliwe. Au, zobaczymy. No, więc co, lajki, subskrypcje i zapraszam na tą podróż, w którą nie uwierzycie w większości przypadków, co ten typ robi i mówi. dwa tysiące szesnasty rok. Duterte zostaje prezydentem Filipin. I co mu trzeba oddać? To jest jeden z najszczerszych polityków, jaki kiedykolwiek chodził po tej ziemi. Spełnia swoje obietnice wyborcze z niesamowitą pieczołowitością. I tutaj ktoś może zapytać, ale to chwila, to, to, to jak to on jest dziwny, zły? Typ wygrał wybory, mając takie postulaty, <laughs> że jest to niesamowite. Ogólnie w państwie są problemy z narkotykami. Filipiny borykają się z dużym problemem, jeśli chodzi o narkotyki. No i Duterte powiedział, że rozwiąże problem. Zalegalizował narkotyki. Wypowiedział wojnę szefom gangów, żeby skutecznie zwalczyć to od góry. Yy, nie, kazał po prostu eliminować losowe osoby. Dosłownie. Po Filipinach jeżdżą ludzie zamaskowani na motorach, którzy... Do wszystkich. Cywile, dzieci, mali dealerzy. Nikt nie ma pojęcia, czy akurat on dzisiaj, stojąc na ulicy sobie yy, nie zakończy swojego stania na ulicy. W ten sposób dziesięć tysięcy ludzi w rok jego prezydentury yy, no, straciła życie. I to naprawdę losowych ludzi. W sensie, wiecie, to, to, to nie ma jakiegoś specjalnego klucza. Każdy, kto jest troszeczkę podejrzany, profilaktycznie lepiej, wiecie, żeby nie był już w ogóle. I to już w ogóle dyskredytuje go jako człowieka jakkolwiek, nie? Bez sądów, bez niczego, po prostu strzelanie. Ale to w ogóle nawet nie jest wstęp do tego człowieka. Jego wypowiedzi na temat nadużyć seksualnych to jest inny poziom. My tak fizycznie nie chcemy tego cytować, bo przyrzekam wam, że nie wyobrażacie sobie, jakie on rzeczy mówi. Nie jesteście w stanie sobie tego wyobrazić. Jeśli ktoś ma bardzo mocny żołądek i nerwy, to polecam pierwszy link w komentarzu. I tu w ogóle podkreślimy, bo normalnie korzystamy z bardzo wielu źródeł i tak dalej. Tutaj musimy przyznać, że Klub Jagielloński, duża część tego scenariusza do pewnego momentu jest z ich artykułu gdzieś tam prze- przemieniona, więc my serdecznie polecamy ten artykuł, bo jest doskonały. No i tam jak ktoś ma mocny żołądek, to może się zapoznać też z tymi cytatami, które są inna planeta, inna planeta. Dalej. Typ wypowiedział wojnę praktycznie wszystkim w państwie, już pomijając rzeczy związane z narkotykami. Komuniści, księża, islamiści. Prawdopodobnie jeśli przez jakiś fragment tego filmu pomyślicie, o, typ dobrze robi, to na dziewięćdziesiąt dziewięć procent jesteście w grupie, której on też nienawidzi, bo on jakby nienawidzi wszystkich. Teraz tak, jakie może być ulubione słowo takiego człowieka? Prezydenta w oficjalnych wystąpieniach. No ja proponuję, jak macie pannę lekkich obyczajów, to ona ma syna, to bardziej kolokwialnie. No, więc jak już powiedzieliście sobie to w głowie, to teraz słuchajcie. Typ w trakcie oficjalnego przemówienia, które trwało czterdzieści pięć minut, użył tego słowa czterdzieści osiem razy. Tymi słowami zwyzywał Obamę, praktycznie wszystkich w O N Z-cie, wszystkich przeciwników politycznych i Boga. Ale jak Boga?
Widzicie, bo to nie jest tak, że po prostu go obraził, bo to jeszcze byłoby <laughs> średnio zabawne jak na niego. Nie, nie. Typ uznał, że miał wizję, której Bóg mu się objawił, kiedy leciał samolotem i powiedział do niego, że jeśli on nie przestanie przeklinać, to on strąci ten samolot. I Duterte powiedział, że się ugiął, no bo się wystraszył chłopak. Więc po wyjściu z samolotu, znaczy nie bezpośrednio, ale po jakimś czasie od wyjścia z samolotu wyzwał Boga tym słowem. <laughs> Typ jest niesamowity! Jego rodzice, on jest prezydentem państwa. Go prosili jakby oficjalnie, żeby przestał przeklinać. <laughs> Wyobrażacie sobie, że wychodzą rodzice Andrzeja Dudy i proszą, ej, ogarnij się. Co to w ogóle jest? Typ złamał się w sumie w trakcie swojej prezydentury raz, kiedy islamscy bojownicy przejęli mu pół miasta na pięć miesięcy i nie był w stanie sobie z tym poradzić. I wtedy poprosił Amerykanów o pomoc i Amerykanie mu pomogli, bo <laughs> jak się domyślacie, typ się lubi z Trumpem. Znaczy lubił, bo teraz już wyzywa obecnego prezydenta, domyślcie się, <laughs> bo poprzedniego też tak wyzywał. <laughs> Typ jest takim błędem w Matrixie. No, a do tych wyborów, nie? To w ogóle typ zapowiadał tak hardkorowe policy, które miał wprowadzić, że na przykład powiedział wprost, że jakby jeśli on zostanie wybrany, to Bóg zapłacze. I tutaj się pojawia znowu jego <laughs> relacja z Bogiem, która jest mega specyficzna, nie? Jak wam jeszcze brakuje złotych myśli pana Duterte, to my nie kończymy. Jakiś czas temu wyzwał swojego przeciwnika politycznego od homoseksualistów, tylko to zrobił to brzydziej. To jest swoją drogą ciekawe, bo raz walczy o ich prawa i mówi, że powinna być równość małżeńska, raz mówi, że to jest nieakceptowalne, często mu się zmienia. No ale tym razem wyzwał i było takie, no nie wolno tak wyzywać. No i wtedy on wyszedł i w ogóle, wiecie, kamień na twarz i tłumaczy, ale mordy, ja go nie obrażam, w sensie ja sam byłem homoseksualistą. Po prostu wyleczyły mnie piękne kobiety, w tym moja była żona. Jesteśmy już blisko, ale jeszcze ostatnia rzecz. Ale zanim opowiem wam ostatniej rzeczy, która też jest niesamowita, to bo jakby ten film jest strasznie śmieszny, znaczy mam nadzieję, że jest śmieszny, ale się nas strasznie bawi, ale to też jest taki trochę śmiech przez łzy, bo pod żadnym pozorem pamiętajcie, że cały ten film jest o człowieku, który prowadzi masowe pozbywanie się ludzi. On nie jest ani trochę zabawny, to jest straszny człowiek, to jest straszny człowiek, to jest, tak jak mówiliśmy, pewnie jeden z najgorszych ludzi w historii świata. Ale po prostu no nie da się przejść obojętnie obok tego, co on odwala i tego, jak bezczelny jest. Bo on już nie może być kolejny raz prezydentem, bo już mu kadencja wygasa, w sensie druga, a nie może być tam, wiecie, trzy razy pod rząd. Zabawne, bo on w Filipinach mówi się o tym, że ma około osiemdziesiąt procent poparcia cały czas. Ludzie go kochają. Dosłownie duża część osób, które zlikwidował, to w ogóle są ludzie, którzy na niego głosowali, a rodziny tych ludzi dalej często na niego głosują. To jest niesamowite. W każdym razie, co zrobić, jeśli już nie możesz być prezydentem? No typ się zgodził, że stanie wiceprezydentem. No i wtedy opozycja przychodzi i mówi, no dobra, ale chwila, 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 bo ty będziesz wiceprezydentem, wystawisz jakąś marionetkę i potem co? Ta marionetka powie, że abdykuje i ty zostaniesz prezydentem. No to nie możemy tak zrobić. I wiecie, co by powiedział jakikolwiek inny polityk w historii świata? Tak nie będzie, to są oszczerstwa. Przecież to oczywiste, że tak się nie stanie. To jest jakaś możliwość, ale ja to przyjmę tylko, jeśli będzie trzeba. Tak powiedział każdy inny polityk. Ale wy już z tego filmu wiecie, że to nie to powiedział Duterte. Duterte powiedział, mordy nie. Ale ja wam powiem dlaczego. To jest bardzo proste. Bo widzicie, chodzi o to, że ja zrobiłem tyle rzeczy, że ja muszę być jakoś kryty przed Międzynarodowym Trybunałem Karnym, bo oni mnie pociągną za zbrodnie przeciwko ludzkości. Like i subskrypcja, nasza grupa jest super.